Cześć, z tej strony Michał, autor powieści fantastycznej Epika. Dziś chciałbym rozwinąć troszeczkę temat inspiracji. Mówiłem o fantastyce naukowej Lem oraz Aldis, a dziś chciałbym co nieco powiedzieć o horrorze. Jeśli horror, no to nie mógłbym nie wspomnieć o Stephenie Kingu oraz o Grahamie Mastertonie. To byli moi dwaj bożyszcze jeszcze od czasów gimnazjalnych. Graham Masterton odszedł troszeczkę, powiedzmy, na margines w czasach późniejszych, niemniej jednak Stephen King do dzisiaj pozostaje, można powiedzieć, moim takim idolem, jeśli chodzi o literaturę. Nawet literaturę nie tyle grozy, co taką literaturę grozy popularną. Nie mógłbym nie wspomnieć o Mrocznej Wieży. Mroczna Wieża oraz Talizman czy Czarny Dom są to powieści, które wywarły na mnie szczególne wrażenie. Tym bardziej, że zainspirowały mnie co nieco do stworzenia wizji świata, który w cudzysłowie, w cudzysłowie się posunął, czyli który zdegenerował z czasem. Zabawne jest to, że gdy pisałem pierwszą część Epika i nie wiedziałem jeszcze nic kompletnie o Mrocznej Wieży, i gdy potem odkryłem ten cykl powieści, pomyślałem sobie, kurczę, Stephen King już to wcześniej wymyślił, ale bez strachu. Epika to zupełnie co innego, inny koncept, inne postaci, inny świat. Myślę, że warto czekać na premierę, która już będzie niebawem. E, bądźmy w kontakcie, śledź moje materiały. Mniej więcej co drugi dzień publikuję coś nowego, również grafiki koncepcyjne. Bądźmy razem. Zapraszam do odwiedzania moich mediów społecznościowych. Na razie, hej!